Pochwalony Jezus Chrystus. Wznieśmy oczy ku górze, ku niebu i zawołajmy o moc Bożą, o Ducha Świętego. Przyjdź, Duchu Święty, na cały dzień dzisiaj. Słyszymy w Ewangelii dzisiaj takie słowa. Badacie Pisma, mówi Jezus, ponieważ sądzicie, że w nich jest zawarte życie wieczne. To one właśnie dają o mnie świadectwo. A przecież nie chcecie przyjść do mnie, aby mieć życie. Badacie Pisma gorliwie, mówimy, że chcemy, ale jednocześnie Jezus mówi, ale przecież nie chcecie przyjść do mnie. Chcecie i nie chcecie. I próbujemy to w sobie łączyć. To jest bardzo częsta postawa w życiu duchowym. Chcę zrezygnować z grzechu, ale jednocześnie nie chcę z niego zrezygnować. Chciałbym się już nie kłócić w domu, ale jednocześnie trochę chcę się kłócić i, i mieć, żeby to było zawsze po mojemu i żebym ja miał rację. Chciałbym, żeby coś się skończyło, ale, nie, ale jednocześnie nie chciałbym, żeby się jeszcze skończyło, żeby trochę trwało, tylko tak nie do końca. Chcę i nie chcę. Pan Jezus mówi w kontekście Jego samego, że chcesz Jezusa, a jednocześnie nie chcesz Jezusa, bo nie mam czasu dla Niego. Wiem, gdzie jest Jezus. Wiem, do, gdzie do Niego pójść. Mówię, że chcę, ale jednocześnie jak mam pójść, to nie mam czasu, nie mogę, za daleko i nie pójdę. To jest to chcę i nie chcę. Jednocześnie to się w nas dzieje. I co w nas wygrywa? Pan Jezus wyraźnie pokazuje, a przecież nie chcecie przyjść do mnie. Chcesz przyjść do Jezusa, czy nie chcesz? Warto dzisiaj to pytanie sobie postawić, pytanie z Ewangelii, bo może tak jest rzeczywiście, że mówimy, że chcemy, ale tak naprawdę nie chcemy. Znaczy, to nie jest, że nie chcemy, że nie kochamy, tylko cały czas inne rzeczy wypierają to, co najważniejsze. I to jest do nawrócenia. To jest właśnie Wielki Post. Po to, żeby się nawrócić, żeby zmienić swoją postawę. A może dzisiaj jest czas, aby pójść do Jezusa, aby się do Niego zbliżyć. Chcesz przyjść do Niego, czy nie chcesz? Odpowiedzmy sobie na to pytanie. I błogosławię wam, każdemu, abyśmy tę Ewangelię wzięli do swojego serca. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Życzę wam pięknego dnia. Być może słyszycie dzwony, już biją, żebyśmy się obudzili i poszli całym sercem do Jezusa. Pomódlmy się w takim razie utworem mocnym w duchu Poranny świt. Tutaj możemy kliknąć i zapragnijmy, aby całe nasze serce, życie, wszystko rosło w Bogu. Do zobaczenia.